Dawno nie testowałem żadnego Baofenga, zatem jest Baofeng Digital Mobile Radio. Baofeng cyfrowy to jest model D R osiemnaście zero jeden U V, tak się prezentuje. Bateria o pojemności dwa tysiące dwieście miliamperogodzin. W komplecie oczywiście to co zawsze, czyli ładowarka, zwykła, nie U S B, klips do paska, smyczka, antena. Za wypożyczenie tego radia do testów dziękuję Mateuszowi. Troszkę przetrzymałem je, no ale w końcu jest test. Tak wygląda ten Baofeng w porównaniu z klasykiem U V pięć R. Jest nieco dłuższy, na grubość mniej więcej taki sam i na szerokość taki sam. Troszeczkę dłuższy. Porównałbym go wielkością do U V osiemdziesiąt dwa, którego w tej chwili tutaj nie mam. Klawiatura jest czytelna, dość duża. Tu mamy kursory, menu. No, pobieżnie przejrzę ustawienia dostępne z klawiatury. Wyłączyłem podświetlenie, ponieważ lepiej to wygląda podczas nagrywania, ale w rzeczywistości lepiej jest jednak z podświetleniem. Takie mamy opcje. Tu mamy przełącznik V F O na pamięci. Pamięci przewijamy sobie strzałeczkami. Menu dość czytelne, myślę, że no, takie łatwe w obsłudze. Możemy praktycznie wszystkie ustawienia sobie tutaj z klawiatury pozmieniać. Wyświetlacz nie jest duży, porównywalny, no troszeczkę większy niż w tym U V pięć R. Zobaczmy. No tak. Jest troszkę większej rozdzielczości, więc te czcionki są takie gładsze. No i duże ikony w górnym rzędzie. Tu przyciski. Nie ma latarki. To ciekawe. Mateusz mi je zaprogramował, ponieważ nie, w komplecie nie było kabelka do programowania, ale ja sprawdziłem, że do programowania tego radia nadaje się przewód kabelek od analogowego Baofenga. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda program do programowania firmowy, ponieważ Chirp tego nie nie obsługuje. Tu mam kabelek do programowania od analogowego, co prawda Retevisa, ale te kabelki są takie same. Można nim programować zarówno Baofengi analogowe. Podłączam do komputera. Tak wygląda programik do programowania tego radia. No, mamy informację o radiu.
Podstawowa konfiguracja, w której możemy ustawić sobie napis, który pojawia się na wyświetlaczu na początku, Radio I D, D M R-owe, no i różne inne ustawienia, które tutaj widzicie. Tutaj poszczególne jakby funkcje otwierają się w oddzielnych zakładkach, pomiędzy którymi możemy się ładnie tutaj przełączać. Fajny program, łatwy do obsługi moim zdaniem. Tutaj mamy zaprogramowane częstotliwości i przemienniki. Jeśli chcę sobie wyedytować któryś z nich, to klikam przy nim Edit. Tu mam zaprogramowane analogowe przemienniki, no i cyfrowy przemiennik. Tak to wygląda. Czytanie zawartości radia jest dość szybkie. Tutaj prędkość ustawiona jest domyślnie na sto piętnaście tysięcy dwieście bitów na sekundę. Sczytanie zawartości pamięci trwa dosłownie, no może kilka sekund, kilkanaście sekund. OK. I pojawiają nam się wszystkie ustawienia. W radiu mamy tutaj takie przyciski programowane. Tutaj są dwa przyciski i u góry jest jeden. Możemy im nadać różne funkcje. Możliwości jest sporo. Każdy przycisk może mieć dwa ustawienia przy krótkim naciśnięciu i przy długim naciśnięciu. Jak widać, możliwości trochę jest. No dobra, ja to radio testowałem na wczorajszym live'ie. Moi rozmówcy mówili, że dobrze mnie słyszeli. Przysłali mi kilka nagrań. Bardzo dziękuję. Zaraz je tutaj wmontuję do tego filmu. No, a powiedz, jak, jak mnie odbierasz, jakbyś mi, jaki byś mi dał raport?
S Q siedem E Z, O Z dziewięć Grażyna Halina. Witam Cię, Rafał Q T H Katowice. pięć dziewięć, bardzo ładnie Cię wygląda. Ja idę oczywiście z aplikacji Droid Star, Droid Star z smartfona, ale super Cię słyszę.
O.
No elegancko idzie. Także dobrze jest, udało się.
siedem Sierra Echo, S P sześć Tadeusz Olga Roman. Witam Cię, Andrzeju, widzę, że się udało D M R-a odpalić. Fajnie, również na piąteczkę Ciebie otwieram. No, ja w tej chwili w Q R L-u i mówię, oglądamy live. Chwila przerwy w pracy, więc.
Że się, że się zgłosiłeś. Rzeczywiście ten talk around był problemem. No, ale dobrze, to fajnie, że działa, fajnie, że dobry raport. A tymczasem bardzo dziękuję za zgłoszenie, Rafale, i za łączność, i za rozmowę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.
Sprawdzę jeszcze, z jaką mocą nadaje to radio. Podłączyłem je do mojego reflektometru, przez reflektometr do sztucznego obciążenia. No i teraz na, w paśmie siedemdziesięciu centymetrów dwa i pół wata. Zmniejszę moc na, na minimum i zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądać. Pół wata. Pół wata na małej mocy, dwa i pół wata na dużej mocy w paśmie siedemdziesięciu centymetrów. Teraz dwa metry. Oczywiście analogowo na dwóch metrach pięć watów. Bardzo ładny wynik. pięć watów, moc wysoka. Teraz zmniejszę na niską. No i sprawdźmy. jeden wat. jeden wat na niskiej mocy, pięć watów na wysokiej. Dobry wynik, ładny. Zobaczmy jeszcze, jaką moc emituje to radio w, w D M R-ze. W trybie V F O możemy zmienić parametry nadawania z analogu na cyfrę i możemy po prostu w kanale simplexowym sobie nadawać cyfrowo. Ja to tak teraz zrobię. Tutaj nam się od razu w górnym rzędzie zmieniła ikonka z takiej sinusoidy na, na takie schodki. No i teraz będę nadawał cyfrowo pasmo dwa metry. Zobaczmy, jak, z jaką mocą nadaje to radio w modzie cyfrowym. Półtora wata. No widać, że tutaj się tak, tak drży ta wskazówka, więc prawdopodobnie ta moc jest większa. Tylko miernik pokazuje mniej. Zobaczmy jeszcze w paśmie siedemdziesięciu centymetrów. jeden wat i też wskazówka drży. Tak to wygląda. Myślę, że zaspokoiłem Waszą ciekawość co do tego modelu. Jest to jedno z najtańszych, jeden z najtańszych radiotelefonów D M R-owych na rynku. W tej chwili na AliExpress ten Baofeng kosztuje około trzystu kilkudziesięciu złotych. No ja z niego korzystałem, nic nie mogę mu zarzucić. Działa dobrze zarówno w analogu, jak i w cyfrze. Wszystko jest ok. Jeszcze opublikuję jeden film, w którym porównam modulację tego Baofenga z modulacją Retevisa R T trzy S z wgranym oprogramowaniem Open G D siedemdziesiąt siedem. Nagrałem taki test w terenie, pojechałem kilka kilometrów od mojego domu z tymi dwoma radiotelefonami, czyli z tym Baofengiem i z Retevisem, i w domu nastawiłem S D R Sharpa z wtyczką D M R-ową, no i nadawałem z jednego i z drugiego radia. To porównanie zobaczycie w kolejnym filmie. A tymczasem dziękuję za oglądanie i do następnego. Zapraszam na live oczywiście we wtorki, czwartki i soboty o dwudziestej trzydzieści, a także może wkrótce w niedzielę o dwunastej. To będzie stała pora. Do zobaczenia, cześć.